Podróżując szlakiem Bawarii, znaczy co? Podróżując szlakiem lokalnych nizin możemy napotkać oto taką piękną, piękną maszynę. Maszyna nie wiadomo z którego roku. Tu ma jakieś, jedynie można, domyślamy się, że to jest maszyna niemiecka, bo ma jakieś niebie, niemieckie napisy. No, maszyna na pewno jest stara. No i tutaj mamy dwóch ochotników, tu je, jeden y, kręcio, krę, kręcący, a drugi y, podający kolbę. I tutaj zaprezentujemy, y, proszę kręć powoli, tutaj, jeśli mogą Państwo zauważyć, tu są takie ząbki i dzięki tym ząbkom y, z, z takiej kolby powstaje taka o kolba, już bez ziarenek. Jak widać, maszyna bardzo dobra, bardzo dobrze idzie robota. No czasami się lubi zacinać, no ale wiadomo. No. Lekkie luzy są, bo maszyna ma już swoje lata. No, mocniej dociskaj, to już mówiłem już. No, jak widzicie, no maszyna się sprawdza.
Ładuj, ładuj.
No jeśli chcecie więcej odcinków z tą, to dajcie znać.